Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony omphalophobic Fella w debiutującej serii In-Game Reviews. Na pierwszy ogień bierzemy tytuł Dirty Bomb, gdzie najprościej sklasyfikować go można jako first person shooter z elementami moby. Został on stworzony przez studio Splash Damage, które może być znane za takie tytuły jak Batman, Arkham Origins, Brink czy też Wolfenstein Enemy Territory oraz nadchodzące Gears of War Ultimate Edition. Warto podkreślić, że gra jest w fazie open beta testów od 3 czerwca 2015 roku, więc nie należy się wiele spodziewać. Wejdźmy więc do gry. Mamy tutaj ekran powitalny menu głównego, który od razu informuje nas o dużym update'cie, który wszedł 28 października, przynosząc nam nową rotację i nowe rotacje faktycznie zdarzają się co większy update, to jest cyklicznie mniej więcej co miesiąc lub też co 2 tygodnie, w zależności od sprzyjających wiatrów, nową postać oraz nową linię skrzynek. Poza tym możemy tutaj zobaczyć aktualnie trwające misje, które dadzą nam groszową zupełnie ilość waluty wewnętrznej. Ludzi, z którymi możemy zagrać, którzy są w gronie naszych znajomych na Steam oraz progres naszego levelowania, co muszę powiedzieć, że nie ma żadnego na razie znaczenia, nie daje ci to żadnego przywileju, oprócz tego, że po prostu odblokowuje ci gry rankingowe i tutaj też mamy miejsce na odznaki gier rankingowych. A muszę przyznać, że ja grając właśnie na graczy w tym trybie competitive zostałem zupełnie zanihilowany, więc zaprzestałem tej roboty. Przejdźmy więc do koszarów. Mamy tutaj dostęp do 17 postaci, które dzielą się na trzy grupy podstawowe, to jest Damage Dealer, Support oraz Objective Specialist. Każda postać różni się od siebie ilością życia, szybkością poruszania się oraz unikalnymi umiejętnościami, jakie każda z nich posiada.
I disappear. I kill people. I'm like a shark on land.
Jak można je nabyć, bo jak widzicie, są one tutaj za lekką mgiełką. Można je nabyć za walutę wewnętrzną gry, którą zarabiasz za każdy mecz, wykonaną misję, czy po prostu killstreak w meczu, jak i też za stare, dobre eurasy. Rzeczą unikalną dla Dirty Bomb jest to, że nie możesz tutaj wybierać ekwipunku dla swojej postaci. Jest on ci z góry narzucany przez karty, jakie do niej posiadasz. Loadout cards, bo tak się nazywają, zawierają w sobie tak naprawdę profil postaci, który obejmuje broń główną, broń podręczną oraz kontaktową.
jak i też 3, 2 lub jedną dodatkową umiejętność, która zawyża Twoje statystyki podstawowe. Co oferuje nam zakładka sklepu? Jak zapewne zauważyliście przy okazji Loadout Cards, nie powiedziałem, w jaki sposób możemy je pozyskać. Wyjaśnijmy sobie jednak na początek to, że istnieje 7 typów jakości profili postaci, które różnią się od siebie zarówno wizualnie, to znaczy każda wygląda inaczej, oraz różnią się od siebie użytecznością, to jest ołów oferuje tylko i wyłącznie jedną umiejętność, która dodaje Ci do statystyk, żelazo 2, brąz 3 i tak już się te 3 ciągną aż do kobaltu. I tak w sklepie możemy nabyć skrzynki, zarówno te pospolite, tak jak ta, którą również dostajemy jako bonus za dobrze wykonaną misję, czyli po meczu, która kosztuje nas wewnętrzną walutę i w której prawdopodobieństwo wypadnięcia najrzadszych jakości jest bardzo nikłe. Możemy oczywiście pomóc swojemu szczęściu za realną gotówkę, gdzie jak widzimy przy okazji tej skrzynki spektrum zostaje znacznie zawężone na naszą korzyść i to prawdopodobieństwo wzrasta. Jednak wszystko to kosztuje i jest to całkiem spora suma. Drugim sposobem na pozyskanie loadout cards są paczki kart, które, jak widzicie, jest tu jakość brązowa, zawierają w sobie wszystkie możliwe umiejętności dla danej postaci, jak i też bronie. Można to zakupić za pomocą wirtualnej waluty, jak i również euro. W sklepie co jakiś czas pojawiają się nowe promocje, które hybrydyzują troszeczkę możliwość kupienia postaci z skrzynkami i można to pozyskać w takiej promocji, jak i również możemy zakupić tutaj boostery do waluty wewnętrznej, które mają tam określony czas działania, co jest warte wspomnienia, że ich czas mija tylko i wyłącznie podczas aktywnego meczu. Istnieje jeszcze trzeci, może troszeczkę mniej znany typ na sposób na pozyskanie karty postaci i jest on ukryty tak naprawdę za zakładką Trade Up Now, w której to wybieramy sobie postać, dla której chcemy pozyskać kartę, wybieramy jakość tej karty, Załóżmy od brązowej, gdzie zaczynają się te trzy umiejętności podwyższające nam statystyki. I tu widzimy wtedy, załóżmy po otwieraniu skrzynek, że niższa jakość, gdzie od brązu będzie to żelazna i ile kart żelaznej jakości dysponujemy, musimy posiadać je co najmniej 3. Wtedy możemy je dodać tutaj, zapłacić 1000 waluty wewnętrznej i gra tak jakby wytworzy nam kartę brązowej jakości dla postaci, którą wybraliśmy. I tak trafiamy do gameplayu, w którym zaprezentuję Wam moje trzy ulubione postacie. Pierwszą z nich jest Vasili, władający snajperką, gdzie jako umiejętność specjalną ma sensor bicia serca, oznaczający wrogów na konkretnym obszarze. Jest postacią o charakterze damage dealera, mającą za zadanie zadać jak największe straty nadchodzącemu wsparciu, gdzie przy jego stosunkowo dużej mobilności może się to zamienić w prawdziwie wyrafinowaną taktycznie partię szachów. Kolejną jest Stoke, nowy nabytek brudnej rodziny, gdzie jego bronią główną jest karabin szturmowy, a umiejętnościami specjalnymi są koktajl Mołotowa, wyrządzający ogromne obrażenia na obszarze rażenia, oraz stacja z amunicją, przydatna przy uzupełnieniu strat po wypluciu całego dostępnego ołowiu. Z tego wynika, że jest on supportem, który ma zarówno dozbrajać sojuszników, jak i wykurzać z miejsc strategicznych przeciwników. Trzecim z nich jest Rhino, będący starym, dobrym tankiem z 200 punktami życia, shotgunem i co najważniejsze minigunem w postaci umiejętności unikalnej z nieograniczoną amunicją, gdzie jego jedynym limitem jest przegrzewanie się. Sprawdza się wyśmienicie w bliskich spotkaniach z wrogiem, przede wszystkim podczas utrzymywania pozycji. Przy próbie szturmu ujawnia się jego największa wada w postaci żółwiej prędkości. Podsumowując, uważam grę Dirty Bomb za jedną z najlepszych opcji free to play, zarówno na Steamie, jak i w ogóle. I wszelkie insynuacje dotyczące tej gry, mówiące o tym, że ona ma charakter stricte pay to win, są po prostu nieuzasadnione. I jesteś w stanie spędzić przy niej długie wieczory razem z kolegami, nie wydając na nią ani eurocenta. I pomimo dosyć oczywistych problemów z autojoinem, jak i autobalansem przy okazji dołączania do serwerów, gra chodzi bardzo płynnie. Rzadko kiedy zdarzają się faktyczne crashe serwerowe czy spadki FPS-ów.
I co jest najważniejsze w tej grze? Cały świat, wszystkie postacie, jak i mapy są dopieszczone i zaprojektowane w wyśmienity sposób. Rzadko która pełnowymiarowa produkcja gotowa, która już wyszła z fazy beta, jest w stanie pochwalić się taką jakością. To by było wszystko. Dziękuję wszystkim, którym się podobało, jak i tym, którym się nie podobało. Zachęcam do komentowania poniżej oraz odwiedzenia moich kont na Facebooku, Twitchu oraz Twitterze, których linki oczywiście będą poniżej. Czus!